Sama dużo jeżdżę na rowerze, więc chciałam też zobaczyć.
Fantastyczna, jestem pierwszy raz tutaj.
Tak, mega super. Byliśmy pierwszy raz i emocje niezapomniane.
Tak. Fantastyczna i cała atmosfera, i muzyka, i komentarz, to, to fantastycznie.
Tak, bardzo super.
Na pewno następnym razem przyjedziemy.
I polecamy.
Bardzo fajnie, już y, któryś rok jesteśmy. Przyjechaliśmy z Wieliczki, więc byliśmy w Wieliczce na rozpoczęciu i teraz tutaj w Krakowie.
Dzisiaj chłopak naprawiał dwa rowery i oglądaliśmy w domu, więc przy okazji stwierdzimy, że też przyjdziemy i zobaczymy, jak to wygląda, kiedy się jeździ trochę szybciej niż, niż my.
Kolejny Tour de Pologne zakończony, już od dwa tysiące ósmego roku tutaj ścigają się po Małopolsce, kończąc w Krakowie. Ja też dzisiaj dotarłem tutaj rowerem, ale oczywiście nie, nie z tą prędkością. No niestety nie wygrał Polak, szkoda, a, a bardzo długo był na prowadzeniu. Dobrze, że dopisała pogoda i rzeczywiście kibiców całkiem sporo, więc te, przynajmniej te, tą końcówkę, ten finisz na krakowskich Błoniach mogliśmy wspólnie oglądać i kibicować.